Witam bliźnięta na czytaniu na nowy rok astrologiczny i e, zapraszam jednocześnie, żeby też zobaczyć sobie e, horoskop e, na Wasz ascendent, czy też księżyc i sprawdzić sobie jeszcze dodatkowo, w jakim znaku macie swoje planety osobiste, czyli Merkury, Mars, Wenus. Jeżeli chcecie czytania indywidualnego z takim rozkładem jak tutaj na nowy rok astrologiczny, to zapraszam do kontaktu. Mail poniżej w opisie filmu. I nagrałam również dwa filmy informacyjne na temat dwóch rytuałów. Pierwszy na odcięcie od przeszłości, drugie na nowe początki. Linki do tych filmów są również na dole w opisie, także jeżeli chcecie i jesteście zainteresowani, to zapraszam. Jak to będzie wyglądać w tymże roku u bliźniąt? Wy będziecie mieć taką energię królowej, królowej mieczy, czyli takiej, będziecie musieli się w każdym razie troszeczkę na, nagadać w tym roku, intelektualnie też napracować. Możecie uczestniczyć też w takich niezbyt miłych, możecie mieć wrażenie, że jesteście czasami w nieodpowiednim miejscu, tak? Czyli na przykład często będzie, może Was spotykać taka sytuacja, że nie wiem, będziecie narażeni na agresję słowną, albo będziecie świadkami jakiejś kłótni, tak? Będziecie musieli odpowiadać też na pytania z różnego powodu. Możecie też musieć, albo będziecie chcieć przemawiać publicznie, tak? Z jakiegoś powodu, może na jakichś konferencjach, na jakichś, na jakichś szkoleniach. W każdym razie będziecie, jeżeli jesteście kobietami, to będziecie też czuć taką energię no, dojrzałej kobiety, mądrej kobiety, która już dużo się nauczyła, tak? I czerpie z tego jak najbardziej naukę w swoim życiu. Was z kolei będą, mimo takiej dużej <clears throat> ostrości w Was, którą Wy będziecie reprezentować, tak? Wewnątrz siebie, czyli Wy będziecie się widzieć tak jak ta królowa, królowa mieczy, tak? Że musicie, jesteście narażeni na jakieś potyczki słowne, czy też dużo rozmawiania na jakieś tematy. Z kolei otoczenie zupełnie inaczej będzie Was odbierać. W otoczeniu będziecie się pokazywać jako as kielichów, czyli Po pierwsze, jako osoba otwarta na wszystko, co jest dookoła Was, tak? To po pierwsze. Po drugie, ja tutaj w miłości widzę jakieś rozliczenie, zakończenie i przejście na nowy etap, tak? Na w taką nową sytuację związkową, czy też uczuciową. I może dlatego Wasze otoczenie będzie Was widzieć jako osobę gotową na, na nowe przyjęcie nowej miłości. Być może Wy jakąś naukę z pewnych rzeczy też już wyciągnęliście. Sprawy uczuciowe przechodzą w inny wymiar, tak? Odradzają się, stają przed sądem i yy, zadają Wam pytanie, czy to było w porządku, czy tak powinno wyglądać moje życie miłosne, moje życie partnerskie, moje życie osobiste, czy nie. I Wy sobie, yy, mając swoją mądrość w sercu w tym roku, będziecie umieli odpowiedzieć sobie na te pytanie. I być może pożegnacie też pewne niesłużące Wam rzeczy w miłości. I dlatego otoczenie będzie Was widzieć jakoś, jako kogoś, kto jest już w stanie przyjąć nową miłość. Ale na co zwracać uwagę w tym roku? Jeżeli jesteście po y, rozstaniach z własnej woli, albo i nie, ale ja tutaj widzę, że dużo rzeczy będzie się z Waszej woli działo. I mimo że otoczenie zobaczy Was jako osoby wolne, nowe, gotowe do związku, Wy zwracajcie uwagę jednak na nowe, na dwójkę kielichów, czyli na nowe partnerstwa, na nowe związki, na nowe współpracę też. Też na nowe współpracę. Ale skoro jesteśmy przy miłosnych sprawach, jeżeli Waszą energią jest to, że Wy rozstaliście się albo roz-, jesteście w trakcie tego, na razie stoicie przed sądem, tak, jesteście w trakcie analizowania i postąpicie jak mądra, inteligentna kobieta, analizująca za i przeciw i zdecydujecie o rozstaniu. I Was otoczenie może widzieć jako kogoś nowego na związek, tak, na otwarcie się na miłość. To Wy jednak uważajcie w tym roku, drogie bliźnięta, na nowe związki. To nie będzie tak do końca jeszcze, jeszcze w porządku wchodzenie, wychodzenie z czegoś starego i wchodzenie od razu w nowy związek, tak?
Bo to Wam może dać takie poczucie przeciążenia, jeżeli chodzi o energetykę. To może być dla Was za dużo. Być może dla Was będzie dobrym rozwiązaniem pobyć trochę samemu, polubić siebie, porozmawiać ze sobą, poprzebywać ze sobą. Też dzięki temu wie, zobaczyć, tak, jak to jest, może kochać siebie na razie, tak? I na razie może jeszcze za bardzo, być może, bo będziecie, możecie mieć bardzo dużo adoratorów. Ja nie mówię, że nie, bo tutaj, tak jak mówię, as kielichów, tak Was widzi otoczenie. Ale te związki to nie do końca, ponieważ tutaj jeszcze mamy tą piątkę mieczy, która mogłaby wskazywać na to, że mógłby być to czas nie do końca wykorzystany, tak? Czyli taki, zwróćcie uwagę na to, żeby wykorzystać ten czas w pełni, żeby nie tracić ani energii, ani właśnie czasu na zbędne rzeczy zupełnie Wam niepotrzebne. Dobrze, natomiast jeżeli chodzi o pracę, o finanse, mamy tutaj króla, mamy tutaj mm, rycerza buław. Rycerz buław <clears throat> mówi o szybkim zarabianiu pieniędzy. To mi się wszystko odbija w tych kartach. Mówi o szybkim zarabianiu pieniędzy. Rycerz buław może mówić też o takim ognistym temperamencie, ale tutaj mówimy też o, o pracy, tak? Rycerz buław może wymagać też od Was w pracy jakichś krótkich podróży służbowych. Rycerz buław może też mówić o kwestiach pracy, o tym, żeby uważać też w swoim otoczeniu na jakąś osobę, no mężczyznę, który właśnie działa pochopnie, który działa szybko, który działa ogniście, który działa tak nie do końca przemyślanie, bo czego wy nie wiecie? Wy nie, nie wiecie o jakiejś energii pazia buław, czyli o takiej też energii takiego człowieka, który ma y, pomysły Takie, powiedziałabym, nie do końca trafione, takie pomysły, jak ja to mówię, ni z gruchy, ni z pietruchy, tak, że coś sobie, coś sobie zamyśli, nie do końca sprecyzuje to, co chce osiągnąć i działa, tak? Paś, paś buław jest, jest także osobą, która jest taka bardzo lekkomyślna, bardzo rozproszona, tak nadpobudliwa. Wy pewnie, bo to jest to, czego nie wiecie, czyli wy nie wiecie, że taka osoba może być w waszym otoczeniu, ale to może mówić też o tym, żebyście wy, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje w sprawie pracy, ale i nie tylko, przemyślcie te rzeczy, czyli najpierw zbadaj sytuację dokładnie, co jest za, co jest przeciw, a dopiero działaj, tak? Żeby w tobie nie drzemał gdzieś ten paź, ten paź buław, którym, którego nie do końca możesz być uświadomiony, uświadomiona, tak? Że taki jest. Albo taka osoba właśnie działająca lekkomyślnie. Uważajcie też na romanse w pracy, bo rycerz buław też może mówić o takich, o takich historiach. I on może też być tym osobnikiem, który zmarnuje Wam czas i energię, tak? Będzie takim złodziejem energetycznym. Także to na to też uwagę zwróćcie. Jeżeli chodzi o energetykę, to może być przeciążenie. Możecie mieć wrażenie, że dużo się dzieje wokół Was, dużo musicie myśleć, dużo musicie mówić, musicie być w takich miejscach, no też takich ostrych, tak, zadziornych. Może też będziecie częstym świadkiem, tak jak mówiłam, jakichś ostrych takich mm, wydarzeń. Uważajcie też, tak jak powiedziałam, na złodzieja, także pilnujcie torebek i, i zamykajcie mieszkania i tak dalej, portfeli, bo to jest taka energia zaznaczona w tle, ale jeżeli się pojawiła, to nie bez kozery. Myślę, że możecie być zapraszani w tym roku w miejsca przez osoby z zewnątrz, w miejsca związane z wodą. Czyli nie wiem, nad wyjazd nad morzem, wyjazd nad jezioro, baseny, takie rzeczy. I to jest takie miejsce dla Was korzystne w tym roku. Także jeżeli będziecie mieli możliwość przebywania gdzieś nad wodą, to myślę, że to będzie dobry pomysł, bo to też pozwoli Was wyciszyć. No ciśnienie też <laughs> może troszeczkę Wam dokuczać. Oczywiście nie wszystkim, bo tak jak mówię, to jest czytanie ogólne. No i uważać na jakieś prze- przeciążenia ze strony kręgosłupa, tak? Kręgosłup barki. No i ogólne, ogólne takie zdenerwowanie. Yy.
Jeżeli będziecie mieć propozycję w pracy, na współpracę też, bo może wyjść w pracy z, pro, w pro, z propozycją spółek jakiś mężczyzna, tak jak mówię, taki bardzo, bardzo z trygonu ognia, tak? Czyli taki zabili go i uciekł, tak? Szybki, energiczny, to nie do końca takie spółki będą dla Was korzystne, bo musicie uważać na wszelkiego rodzaju pary w tymże roku. Także też w to nie wchodźcie, bo to też może dawać przeciążenie i może spowodować, że zmarnujecie pewne, pewne zasoby, które być może już macie, które gromadziliście przez pewien okres y, czasu. Dobrze, co tutaj jeszcze możemy, może, możemy powiedzieć? Możecie się czuć, yy, tak jak powiedziałam, przeciążeni, zmęczeni, ale i tacy dojrzali, jak ta królowa, tak? Już po sądzie ostatecznym, czyli też przemienieni, tak? Ale wy, czego wy nie wiecie, jeszcze się odniosę do tego pazia buław. Wy możecie nie wiedzieć, że drzemie was, we was mimo wszystko energia młodej osoby, energicznej osoby, osoby twórczej, tak? Osoby takiej dynamicznej. To te pokłady są wewnątrz was i gdyby wam się też w tym roku, drogie bliźnięta, wydawało, że wy już nie macie siły, że wy jesteście po prostu duchem staruszki dziewięćdziesięcioletnie, to wy sobie zdajcie sprawę z tego, że wy sobie nie zdajecie sprawy z tego, <laughs> że wcale nie, że w was drzemie jeszcze młoda, ognista energia, tak? I, no i bardzo dobrze mieć taką kartę w pozycji, czego nie wiemy, bo jak już wiemy, to nam jest lepiej, lepiej się odnieść do, do pewnych rzeczy. Ogólnie rok jest bardzo, widząc wszystkie karty, bardzo pozytywny. Przestrogą są tylko te wszelkie związki, spółki, układy, ci złodzieje energetyczni i kieszonkowi też. No i wszelkie osoby takie, szczególnie płci męskiej, które mogłyby Wam zawrócić, zawrócić w głowie, ale nie wiem, czy to będzie możliwe, bo Wy tutaj jesteście, siedzicie w tej królowej mieczy, czyli bardzo, bardzo analizującej wszystko kobiecie. Dobrze, myślę, że to, co karty chciały powiedzieć, to powiedziały. Jeżeli chcecie czegoś więcej dla siebie indywidualnie, to oczywiście też zapraszam i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam.